Flash wjeżdża na side, smoke leci pod drzwi, a za W P na plecach już killstreak szykuje. Rundy lecą jak burza, oni płaczą pod nosem, bo grając A W P wyciągłem kosę. Z drużyną jadę ostro, mój team jest zajebisty. Idź lepiej cmokaj mamie cycki. Admin patrzy za rogu, czy wszystko gra, ale jakaś kurwa na spinbocie gra. Headshot za headshotem leci highlight za free. Piszą, że mam W H, to tylko mój skill. Niech gadają co chcą, nie zatrzymają mnie wcale, bo na supermocach wygrywam to dalej.
Co mam zrobić, kiedy jakiś noob troluje? Wołam admina, niech szybko go banuje.
Nigdy nie użyłem cheatów, ale admin wjebał mi bana. Idę się odwołać, to kurwa jebana. Wjeżdża na headshot, mój killer zajebisty i ty cmokaj mamie cycki. Admin patrzy za rogu, czy wszystko gra, ale jakaś kurwa na spinbocie gra. Headshot za headshotem leci highlight za free. Piszą, że mam W H, to tylko mój skill. Niech gadają co chcą, nie zatrzymają mnie wcale, bo na supermocach wygrywam to dalej.
Co mam zrobić, kiedy jakiś noob troluje? Wołam admina, niech szybko go banuje.
Nigdy nie użyłem cheatów, ale admin wjebał mi bana. Idę się odwołać, kurwa jebana.